Ave Legiony, sława i chwała. Z tej strony Młoteczka. E, tak jak wspominałam, jest późno w nocy, ja jestem bardzo zmęczona, ale obiecałam wam Dungeons of Dredmor, dlatego teraz e, właśnie mam zamiar nagrać krótki filmik. Mm, czym jest Dungeons of Dredmor? Jest to rogalik, e, właściwie gra oparta na grach typu rogalik. Czym są rogaliki? Trzeba się bardzo, bardzo cofnąć wstecz, podróż w czasie. E, oto jak wyglądają rogaliki, możecie sobie zobaczyć. Jak widać, wszystko jest bardzo piękne i wygląda jak jeden wielki, brzydki ślimak. Dużo tekstu, trzeba czytać. E, niemniej jednak te gry były niesamowite, miały bardzo dużo czaru i klimatu. Głównie polegały na tym, że schodziło się gdzieś w jakiegoś dungeona, nawalało moby e, i cały świat był przeciw nam. Hmm, chyba najfajniejszym rogalikiem, w jaki grałam, to był Adom. Niestety nigdy go nie skończyłam, dlatego że ten rogalik jest bardzo śmiercionośny i <laughs> bardzo trudny. Można tam umrzeć od rdzy na mieczu i nawet od grzybicy stóp, a najczęściej popularną śmiercią jest od spadnięcia kamienia na łeb. Generalnie nie znam nikogo oprócz Omega, który by skończył tą grę. I chyba, jeśli dobrze pamiętam, to Omek też skończył tą grę bardzo tak rzutem na taśmę. Um, oczywiście rogalik wzięło się od słowa rogue, mm, dlatego że właśnie pierwszy rogalik nosił tytuł Rogue. I to chyba tyle z lekcji historii. A ja pobawię się Dungeons of Dredmor. Będę wam troszkę zamulać. Mam nadzieję, że nie uciekniecie z krzykiem. E, troszeczkę męczyłam Dungeons of Dredmor. Oczywiście nie skończyłam tej gry, gdyż okazała się dla mnie za trudna. To akurat nikogo pewnie nie dziwi. <laughs> E, nie grałam od patcha, wyszedł patch, podobno da się grać kobietą. A jeszcze tego nie sprawdzałam, podobno doszły jakieś nowe umiejętności. Także podejrzewam, że gra, mimo że w nią grałam, będzie mogła mnie troszeczkę zaskoczyć. New Game. Tu mam do wyboru poziom trudności. No wiadomo, szyszkojadem grać nie będę. Elfy są złe i niedobre. Ja jestem krasnoludzką babą i teoretycznie powinnam wybrać ten poziom trudności, ale um, ku chwale rogalikom i Adomowi wybiorę najtrudniejszy, co prawdopodobnie spowoduje, że to będzie najkrótsza seria w historii, gdyż seria się skończy albo jak przejdę grę, albo jak umrę. No cóż, <laughs> prawdopodobnie seria się skończy na tym, że umrę. Mm, oczywiście wiadomo, kiedy umieram, no to umieram. A co tu mamy?
Nie, chyba tego nie będę zaznaczać. Dobrze, więc sobie lecimy dalej. Co tu mamy? Tutaj mamy umiejętności, mogę wam je wszystkie podświetlić. Nie wiem, czy chcecie w ogóle oglądać, czytać. Oczywiście opis umiejętności jest bardzo rozwinięty, wszystko wiadomo, do czego to wszystko służy. <laughs> Mm, jakieś tam macki, różdżki, archery. Jak widać, troszeczkę tego jest. A jeszcze nie wiem, co wybiorę. O, to wygląda bardzo, bardzo kusząco. Może, nie wiem, będę przyzywać Cthulhu czy coś. Jakieś golemy, wampiry. Ciekawe, czy wampiry sparklują. Powinny. O, złodziej, to coś dla mnie. Asasiny może niekoniecznie. O, farmer grzybów. Jest bardzo kuszący. Jakieś Harry Pottery. O, pirat. Na pewno zostanę piratem. To jest na pewno, to jest sto procent pewne. Nie no, weganie niekoniecznie. Do wegan nic nie mam, aczkolwiek wyznaję zasadę, e, zwierzęta mają prawo być smaczne. I, i więc chyba niekoniecznie. Mm, emomancy. Jak dla mnie, jak znalazł Big Game Hunter. Nic mi to nie mówi, <laughs> ale okej. Okay. Złota rączka, kowal, o, Indiana Jones. Dobra, co by tu? Na pewno chcę być emo wampirem. To jest tak, emo i wampir idzie w parze. O, psionik. Tylko i wyłącznie dlatego, że opis jest cudowny. Mind Probe mi się kojarzy tylko i wyłącznie z X COMem. Mm. Pirat, oczywiście, że pirat. Jar. Co by tu jeszcze dorzucić? Złodziej. Tak. I do tego wszystkiego będę walić z aksa i dwuręcznie. O, to jest ciekawe połączenie. Lecimy dalej. O, mogę sobie wybrać bohatera. Nie uwierzycie, ale zostanę kobietą. Jakby tu się nazwać? Mło... Aj, nie ma literki E. Mlocia. Tche. Evil. Oj, Evil mi się nie zmieści. Nie! Głupia gra. Więc nazwiemy się Super Młocia. Prawdopodobnie nie taka super, jak mi się wydaje, bo umrę w trzy sekundy.
Mm, fabuła gry jest bardzo skomplikowana. Nie chce mi się czytać, ale generalnie chodzi o to, że król postanowił wysłać mnie do dungeonów, żebym pokonała złego i niedobrego Dredmora. Koniec. Myślę, że zachcianka króla jest dobrym powodem na to, żeby zginąć. Więc zaczynamy. Och, jak miło. Enjoy your stay. Bardzo będę enjoyowała. A tam tutoriali niekoniecznie. Też nie do końca pamiętam, jak się w to grało. Podreptajmy sobie troszkę przed siebie. Jest to turówka. Och, jak miło. Mogę podnieść jakiegoś aksa. Gra typu rogalik jest grą ciężką, dlatego że każdy poziom jest e, randomowany. No i oczywiście gra typu rogalik polega na tym, że wszechświat mnie nienawidzi, więc mogę ukraść kotleta! Kotlecik! O, i kupić jedzenie. Jestem zbyt biedna, niestety. I mogę się napić. Haha, ukradłam piwo. Jak, co, jak dobrze być złodziejem. Znaczy, ja w żadnym wypadku nie promuję bycia złodziejem, ale <laughs> bycie złodziejem jest dobre. Co ja tu mam? Mam tu jakieś ciekawe skille. <gasps> Mogę się teleportować. Co mogę jeszcze robić? Nic więcej? Hmm. Trudno. Zobaczymy, co mam na postaci. Jakiś robe i kawałek aksa. Czyli w sam raz do obrony. Tu mam kotleciki, jedzenie. Mam bardzo duży ekran, to mogę sobie tak poukładać różne rzeczy. Jestem nieprzyzwyczajona do takich wygód, gdyż przeważnie w Dredmora grałam... O, tego nie mogę przesunąć. W Dredmora grałam na moim kalkulatorze. Tam jest bardzo mały ekran. No to sobie dreptam. Dzielnie cyc do przodu. O, jeszcze żyję! Kurde. <laughs> Jeszcze więcej rzeczy do okradnięcia. <gasps> Mam piłeczkę. Nie, ja nic nie kupuję. Ja wolę kraść.
Ściągnęłam pułapkę. Coś, coś zbyt pozytywnie to wszystko idzie. Zaczynam robić się podejrzliwa. Nie mogła się przecisnąć między tymi szafami? Och, nie! Mały niebieski glutek. Oddam mu turę, może podejdzie. Ależ ze mnie strateg. A masz! Oj, czymś mi przywalił. Adzia! Nie będę ukrywać, że trochę mi dupę skopał. Ale wygrałam. No dobrze. Nie mam nic do leczenia się. Bardzo sprytnie moje skille wybrałam. O, kolejna pułapka. Nawet przeżyłam. Jakiś potionek, może się przyda. Więcej pułapek. Może kiedyś dostanę jakąś kuszę nawet. Ale ja nie chcę otwierać z buta. Ojej, jak krwawię. Zjem sobie serek, na pewno mi pomoże. Tylko nie pamiętam, jak się jadło rzeczy. Może prawym? Och nie, jestem wampirem, nie mogę <laughs> zjadać sera. Nie! Ja tak bardzo lubię ser. Nie mogę też zjeść cała, ciała Blobiego. Nie! Ja nie wiem, jak ten Edward sobie radził. Znalazłam kowadło. Na tym kowadle mogę przekuwać rzeczy na lepsze. Niestety nie bardzo mam co teraz przekuć. Jakby to sobie zregenerować hapeki? Hmm. Normalnie powinny mi się regenerować co turę. Zobaczę, co ja mam tam w skillach, bo to jest aż niemożliwe, że tak mam przeżyć bez leczenia.
Jednak muszę sobie radzić. No. Więc być może umrę szybciej niż myślę. Nawet rzekłabym bardzo szybko. Eee, run away? <laughs> Run! <laughs> Run, Forrest, run! Oj, chyba nie dadzą mi spokoju. Boję się, boję się, boję się. Teraz użyję teleportu. Hmm, jak się tego używało? Tak? Tak? Może? Nie! Tak, Młocia teraz będzie klikać na oślep, żeby pomyśleć, jak się używało czarów. Jakiś może napis na tym? Jakiś help? Tak, Młocia teraz tutoriale czyta bardzo sprytnie. To chyba nie tak. Ale mogę komuś zrobić coś takiego. Nie do końca to miałam na myśli. O właśnie, to miałam na myśli.
Drink blood to restore health.
Ale czemu on nie zasnął? Tak całkiem. O. Chciałabym go zeżreć. Może być trudno. Muszę poszukać jakichś butelek z hapekami czy coś. O, i tu jest jeszcze jeden. Niedobrze. W środku spudłowałam. Hmm. Hmm. <laughs> Zaczyna być ciekawie. Świat mnie chyba nienawidzi jednak. Okej, fail. Ja chcę zjeść tego trupa tam. Albo sterować sobie hapeki jakoś.
Dobra, może po prostu pójdę w inną stronę i będę miała więcej szczęścia i znajdę coś przydatnego. Tak, mam bardzo dużo szczęścia. Mm. Nie wiedzieć, czemu nie mogę się teleportować. Chyba że to działa jakoś tak. Nie. Hmm. No dobrze. To uśpię krasnoludka, ponieważ nigdy wcześniej nie spotkałam tego moba. I się go troszkę boję. Przy odrobinie chyba jednak nie będę miała szczęścia. Uciekam. Run away.
Your life force is running out.
No cóż, y mogę się zacząć powoli z wami żegnać. <laughs> Jednak y, to połączenie skilli chyba nie było zbyt fortunne. Ha! Przeżyję! Dam radę! Dam radę! A jednak nie. Hmm. Co ja mogę zrobić? Będę uciekać. Tylko uciekanie tak chyba w pewnym momencie na dłuższą metę nic nie zdziała. On mi próbuje nawrzucać. Ja się nie zgadzam na taki układ. Spodnie! I kostka. O nie, pułapka. I gdzie jest moja mana? Nie! Dobra, mam do wyboru umrzeć albo umrzeć. Wybieram umrzeć. Haha, przeżyłam jeszcze. Ale chyba tędy nie zejdę tam na dół. No, zobaczymy. Potion! Tak! Ale jak się piło potiony? Nie!
<laughs> Jak to? Nie! No cóż, jakby to powiedzieć, teoretycznie ten odcinek powinien być pierwszym i ostatnim w serii. <laughs> Ale jeżeli pod komentarzem napiszecie, że chcecie zobaczyć, jak gram w Dungeons of, Dread of Dredmor, to spróbuję jeszcze raz. Jak widać, nie skończyłam nawet pierwszego levela. Ale mogło być gorzej, mogłam umrzeć w trzy sekundy. Tak więc e, bardzo proszę o komentarze w sprawie tego, czy mam kontynuować ową serię. I chyba kończę na dziś, kładę się spać. <laughs> Zobaczymy, jak wam się Dungeons of Dredmor spodobało. W takim razie dobrej nocy wam życzę, śpijcie więcej niż ja. Komentujcie i do zobaczenia w następnym, ewentualnie do usłyszenia w następnym Let's Don't Play, czyli Młocia Lami. Tutaj zlamiłam Dungeons, Dungeons of Dredmor. Na razie.